Era Wodnika. Kto przeniesie się do Nowego Świata? Moi drodzy, te wydarzenia, które mają teraz miejsce, szczególnie te z ostatnich miesięcy, mówią o tym, że na Ziemię przychodzą zupełnie nowe energie i wielu ludzi nie jest na nie gotowych. Ci, którzy nie są gotowi, mogą opuścić tę rzeczywistość i świat fizyczny. Ci ludzie, którzy nie wytrzymują energii, jakich jest na Ziemi coraz więcej, po prostu odejdą. Rozważania, dokąd odejdą, nie mają sensu, nie warto o tym rozmawiać, ponieważ założeń jest wiele. Natomiast to, co musisz uczynić, aby stać się człowiekiem nowego świata, to jest bardzo interesująca kwestia. Istnieją warunki niezbędne do przejścia do nowego świata, do życia w nim. Są to warunki energetyczne, o których mówimy już od dziesiątków lat. Nowy świat będzie się składał z zupełnie nowych ludzi, nie takich, jacy przeważają obecnie, ponieważ te energie, w których jesteśmy wychowani, są całkowicie nie do przyjęcia dla nowego świata i trzeba je zmienić. Są to energie naszych uczuć, nasz charakter. Człowiek jako istota fizyczna składa się z energii. Jeśli te energie są destrukcyjne, to jest on niszczycielem i właśnie tacy ludzie są potrzebni tym, którzy w tej chwili dowodzą na ziemi, ponieważ są to pasożyty żywiące się niskimi energiami. One celowo tworzą dla nas taki sposób życia, abyśmy żyli głównie tymi negatywnymi cechami charakteru. Narzuca nam się taki styl życia. Jeśli chcecie stać się nowymi ludźmi, to trzeba zmienić swój sposób życia. Trzeba się zdecydowanie pozbyć destrukcyjnych form naszych zachowań. Ale w tym celu najpierw musimy się o nich dowiedzieć. Musimy zrozumieć, skąd one pochodzą i przez kogo są prowokowane, jakie konkretnie zjawiska w naszym życiu przyczyniają się do przejawienia negatywnych cech charakteru. W obecnej chwili trwa odliczanie czasu panowania sił mroku na tej planecie, a ponieważ ci, co służą światłu, są w mniejszości, to otrzymują pomoc. Zawsze macie ochronę, dopóki pozostajecie całkowicie zintegrowani ze swoją misją. Co się tyczy wydarzeń na całym świecie, to nic nie jest zakończone. Jest wręcz przeciwnie, plan jest wykonywany. Bądźcie tego pewni, a katastrofy będą minimalizowane. Wdzięczność wam wszystkim.